Tym razem bazgroły pojawiły się na Trasie Północnej na ekranach, ale zostawiliśmy w domu wałki, pędzle i farby, a zasłaniamy bazgroły roślinkami pięknymi od Zakładu Gospodarki Komunalnej. Jest z nami młodzież i mamy łopaty zamiast wałków. Do roboty!
Dzień dobry. Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Zielonej Górze, czyli szkoła muzyczna i szkoła podstawowa w jednym. Dzieciaki jak zwykle pomagają, bo my zawsze pomagamy. Jeśli tylko mamy możliwości, jeśli tylko nasze ręce są pomocne, to zawsze działamy. Dzisiaj pomagamy pogromcom bazgrołów. Nie zamalowywujemy bazgrołów, tylko dzisiaj sadzimy rośliny, bo rośliny po pierwsze, że dają nam tlen, a po drugie, że zasłonią to, co brzydkie. I uczniowie klasy siódmej i klasy ósmej z naszej szkoły dzisiaj właśnie pomagają w akcji.
Przyszliśmy dwoma klasami, siódmą i ósmą, z Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Zielonej Górze. Polecam szkołę, jest bardzo fajna, normalna szkoła i muzyczna. I sadzimy bluszcz. Sadzimy bluszcz, ponieważ są brzydkie napisy i chcemy, żeby było ładniej w naszym mieście.
Najlepsze w tej całej akcji jest to, że garnie się do tego młodzież. Oni to traktują jako zabawę, ale też widzą, że to przynosi efekty i dlatego nie zmarnowali tej godziny, którą tutaj przepracowali, a na pewno to im się przyda na przyszłość.
Jak zawsze jest z nami Zakład Gospodarki Komunalnej. Ja myślę, że już oficjalnie można stwierdzić, że są również pogromcami bazgrołów, panie prezesie. Bardzo proszę, koszulka pogromcy bazgrołów dla was.
Dzięki bardzo, zawsze wspieramy, bo chcemy, żeby miasto wyglądało ładniej, żeby tym razem było zielono. Trochę kawałka zielonego, kolorowego na pewno nam się przyda. Będziemy też tępić bazgroły.
Do zobaczenia na kolejnych akcjach.